Ja mogę wypointować w sumie. Ty w niego wlecisz, jak zobaczysz, że bez to jestem.
Jest?
Jest, wleciał, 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 wleciał.
Zabiłem?
Zabierz go, pięknie.
Na jednym.
Dobra, ja się wkopuję gdzieś kurwa randomowo, bo to nie ma co.
Kurwa.
Jakbyście takie...
TPAPL, Kono masz. Ej, zapytałem się do ciebie, Kono, weź przyjmij.
Czekaj.
A trzeba coś mieć, czy nie?
Dobra, weźcie, kurwa, działa mi kit HC jebany.
O, ale Ta, no spróbuję coś tam pokminić. O, kurwa!
O.
Uważaj.
Ja tu chyba mam kurwa żylaka, mi się wydaje.
To znaczy, że jest na X-rayu, nie?
No ja miałem kurwa też, nie? Mi się...
Nie chcę się wykopać, kurwa, kurestwo. Ej, Dora, jak ma ktoś emeraldy, to możecie do mnie. Oni mają kordy finalna baza, 360 na 600 mają. Na plusie.
Dobra, na razie kopy, żebyśmy mieli te żelaki.
Ha! Zabiłem full żelaka!
Tak?
Spierdoli się do mojej dziury.
No i git.
Zabiję drugiego żelaka!
Chodź do mnie. Zginąłem, weź go zajeb.
Zginął, zginął, zginął.
Ja pierdolę, a ja mam odpalony ten.
Co?
A czemu to wykaże na TSI?
Ja pierdolę, na chuj ty na X-rayu kurwa napierdalasz.
Wywaliło mi maj... Aaaa.
Czemu? Nie mam pojęcia. Najmniejszego.
Jakiś czas temu światło zgasło, znów nie mogę zasnąć. Potrzebny mi jest relaks jak Margaret Astor. Laską teraz miasto ściera wartość własną. Dziś wybieram fiasko, gdzieś za oknem słychać dziś już ostatni klakson. Ciężko oprzeć się romansom, dziś zniknęła moja nimfa i gra ze mną ikra. Szansą jest alkohol w litrach. Zasłoń okno i niech bit gra niby nic. Gdyby szczyt emocji wyblakł, zanim wstanie siwy świt i ze mną wygra. Do błędu się nie przyznasz, nie mam na co liczyć. Zabije mnie arytmia, czy mnie porwie rytm ulicy dzisiaj. Myślę o tych, których przy mnie nie ma. Przydałby się jakiś melanż, nie ma rad na temat wad naszego pokolenia. Rap nas porwał, świata obraz w moich oczach to zwierzęcy folwark i nie mogę spać po nocach. Świat na pokaz, kwit w walizkach, każdy z nas jak Larry Flynt to mały skandalista. Psychika czysta jak kryształ, uczucia bez obelg. Czy to już ludzie z przyszłości spacerują po mej głowie? Po co ludzie są przy nas? Wyżej jesteś, to więcej trzymasz. Masz przewagę, to pociąga ich siła, a odpycha ich upadek. Musisz patrzeć im w oczy, bo inaczej spadniesz, nie będziesz mógł spać w nocy. Po co ludzie są przy nas? Wyżej jesteś, to więcej trzymasz. Masz przewagę, to pociąga ich siła, a odpycha ich upadek. Musisz patrzeć im w oczy, bo inaczej spadniesz, nie będziesz mógł spać w nocy.